Minął już ponad rok od pierwszego ogniska ASF w Chinach. Jak zmieniły się przez ten okres czasu ceny wieprzowiny na rynku chińskim?
No tak, w tym zakresie to się bardzo dużo zmieniło, bo cena tak naprawdę zdrożała o 50% w niektórych segmentach, a w niektórych od 100 do 50%, więc jest ogromna różnica cenowa. I co nie oznacza, że nastąpiło jakieś tragiczne załamanie na rynku. Jest obniżenie pogłowia w zakresie przede wszystkim loch i to oczywiście przekłada się na rynek cen mięsa w hurcie, jak i w detalu, ale to jest uwzględnione w reformie, bo trzeba powiedzieć, że ASF uruchomił reformę, modernizację systemu hodowli świń w Chinach. I to nabiera rozpędu. Niestety rynek zachowuje się momentami niestabilnie i co jakiś czas widać wzrosty, dosyć duże wzrosty cen hurtowych u producenta. Ale to wynika z tego przede wszystkim, że chiński rynek jest podatny na spekulacje, a do tego jeszcze dochodzi podejrzliwość wobec chińskiego rządu, że coś ukrywa w zakresie tej choroby, bo świadomość w zakresie choroby ASF oczywiście jest niska, choć ona rośnie, ale powiedzmy sobie szczerze, w Polsce też nadal nie jest zbyt wysoka i widzimy, że ASF się rozwija w naszych hodowlach, oczywiście dzięki dzikom, a w Chinach nie ma dzików, a natomiast tam oczywiście czynnikiem rozwojowym, roznoszącym chorobę jest człowiek. I to istnieje obawa, że chiński rząd nie informuje w sposób właściwy rolników, jak i producentów i dlatego są te widoczne skoki cenowe. Cena ewidentnie wzrosła, co do tego nie ma wątpliwości, natomiast nie ma takich na razie przesłanek, że nastąpi jakieś załamanie na rynku, bo chiński rząd zaczął nad tym panować. Wprowadził już program bioasekuracji, od lipca on obowiązuje, bardzo podobny jest do naszego, choć jeszcze oczywiście daleko do tego, żeby były duże sukcesy na tym rynku.